Hej kochani, witam was w kolejnym filmiku. Jak widzicie, nagrywam e, dla was wcześniej niż zapowiadałam, bo pomyślałam, że jak mam chwilę czasu wolnego, to, to coś dla was nagram. I jednak to nie będzie projekt Denko, tylko jak widzicie już e, haul kosmetyczny, ponieważ już nie będę nic kupowała w najbliższym czasie, a myślałam, że jak nagram to za dwa tygodnie czy za trzy, to po prostu tego już nie, nie uzbieram w kupę. No i będę się streszczać, ponieważ ten filmik nagrywam trzeci raz, ponieważ o, e, przez, ostatnie, przez ostatnie dwa razy za długo po prostu mówiłam i filmik wszedł e, osiemnaście minut i nie chciał mi się wygrać na YouTube'a. I zaczynam od kolorówki, ponieważ słuchajcie, w tym miesiącu bardzo mało kolorówki kupiłam, więc może i dobrze, bardziej postawiłam na pielęgnację. Więc dobra, zaczynam. Pierwszą rzeczą jest to, e, są to korektory z edycji limitowanej z Wibo. E, cztery, cztery korektory. Powiem wam, że już ich używałam i bardzo dobrze mi się z nimi pracuje, lepiej niż z tymi z Essence, ponieważ tamte jakoś mi się tak maziały na twarzy, w ogóle nie chciały przykryć niczego, a te są bardzo, bardzo fajne i naprawdę, jeżeli są jeszcze, to wam serdecznie polecam. Kosztowały dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej, podkład B Long Lasting, ten co jest teraz w Biedronce, ja mam w numerku zero dwa Nude. E, wiecie, ja go używałam już parę razy, wydaje mi się ok, ale nie jest jakiś taki super, nie przykrywa mi wszystkiego. Ale był ok, jak za cenę dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to jestem zadowolona. E, drugą, drugim takim podkładem jest to krem B B z Eveline. Ja go kupiłam za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, mam do cery jasnej, słuchajcie, i on też nie jest jakiś taki strasznie e, jasny, akurat do mojej cery, a ja mam normalnie cerę śniadą, więc nie wiem, jak oni dobierają te kolory, ale z niego jestem bardzo zadowolona, kryje mi cienie pod oczami, nie muszę używać korektora, utrzymuje się cały dzień, więc naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona i pewnie go odkupię. E, dalej, puder z Synergen, ja mam tym razem zero jeden, e, kosztuje dziewięć trzydzieści dziewięć, miałam kupić... E, Miałam kupić ten z Essence Fix and Matte, ale akurat nie byłam w naturze i w ogóle nie wiedziałam, czy on jest, bo mieli go wycofać albo zmienić szatę graficzną, więc jeżeli wiecie, to dajcie mi cynk w komentarzach, czy jest ten puder, bo bardzo chciałabym go kupić. Ja go już kiedyś miałam, byłam bardzo zadowolona, więc e, napiszcie mi, czy ten puder Fix and Matte z Essence jest e, w naturach. Dalej i jeszcze korektor z Miss Sporty So Clear. Mm, ja mam w numerku zero dwa. E, jest to taki kolorek. Też bardzo fajnie kryje, nawet moje cienie pod oczami, więc jestem bardzo zadowolona. I on kosztował około jedenaście złotych. E, kolorówka. Aha, dobra. E, lakier z Wibo z serii Extreme Nails. Taki piękny fiolecik, jest tu numerek czterysta dziewięćdziesiąt trzy.
Słuchajcie, no powiedzcie mi, jak ja mogłam tego fioletu nie kupić, bo on po prostu był śliczny i kosztował pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, I do paznokci kupiłam tą odżywkę Eveline S O S. Ponieważ już miałam te osiem w jednym, a wydaje mi się, że ta, ta tak samo działa. Teraz mam z nią właśnie kurację. E, bo ostatnio mi się połamały strasznie paznokcie, ponieważ przestałam ich używać, więc zakupiłam dziesięć czterdzieści dziewięć i jestem jak na razie bardzo zadowolona. Paznokcie bardzo szybko mi rosną. I teraz pielęgnacja. Zakupiłam e, pomadkę z Nivei Vitamin Shake. Chyba każdy już e, ją zna, tak samo jak te masełka z Nivei, które też mam. E, nie wiem, czy ona nawilża tak strasznie jak na przykład te masełka z Nivei czy Carmex, ale ma piękny zapach i po prostu ją ubóstwiam, cały czas nią smaruję usta. E, następną rzeczą jest to e, dezodorant z Rexony Woman, Rexona Woman i ja mam tą wersję Invisible. E, bardzo fajne dezodoranty, ja zawsze, ja zawsze byłam wierna tym w kulce e, z Nivei, ale teraz jakoś przeszłam na sztyfty i jestem bardzo z tego dezodorantu, z jego działania zadowolona. E, mm, dalej. Słuchajcie, ja chciałam kupić tą moją pastę Max White One, e, ponieważ jak wiecie, jestem nim bardzo, im bardzo wierna, ale przy tych pastach stała jakaś pani i powiedziała akurat, że na tą pastę wybielającą Colgate Total Advanced Whitening jest właśnie promocja i zakupiłam ją za pięć dziewięćdziesiąt pięć, więc pomyślałam, że spróbuję. A chyba następnym razem albo odkupię tamtą Max White One, albo pani mi jeszcze proponowała takie z paseczkami żelowymi w środku, więc może tamtą też spróbuję. Ale jeszcze nie używałam, ponieważ kończę tą moją i zobaczymy, jak się, jak się, no, jak będzie działała. Mm. Dalej. W Rossmannie była też promocja na chusteczki Alterry, były za dwa siedemdziesiąt dziewięć do demakijażu. Ja bardzo lubię te chusteczki, więc pomyślałam, że skorzystam z promocji, zawsze to trochę tam do kieszeni pieniążków. I są bardzo fajne, też zmywają mi wszystko. Yy, I one kosztują tak, dwa siedemdziesiąt dziewięć. Aha, a to e, Rexona około dziesięć złotych. Dalej kupiłam e, krem e, nawilżający na dzień z Nivei, Aqua Effect. E, ja go zakupiłam w Biedronce, kosztowało dwanaście złotych. E, już go parę razy używałam. Ma bardzo fajną konsystencję, bardzo ładnie pachnie. I ja jestem z niego zadowolona i bardzo szybko się wchłania, co wam powiem, i jestem zaskoczona. E, peeling Fresh and Beauty z Farmona, oliwkowy peeling solny pod prysznic. Kosztuje dziesięć złotych, więc nie jest taki drogi jak te Perfekty, chociaż no ja nie wiem, czy wiecie, ale ja jestem ba-, bardzo lubię te peelingi z Perfekty i te masła i jestem naprawdę zadowolona.
I tak on tutaj wygląda. Zapach ma też bardzo ładny, chociaż nie wszystkim on może pasować, ale ja jestem z niego zadowolona. Ma takie grube te ziarenka soli, bardzo fajnie ściera. A propos jeszcze maseł, to jeżeli nie wiecie, to w Rossmannie jest promocja na masła Farmo, e, Farmo, nie, Bielendy za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć zamiast szesnastu, więc na pewno polecę w przyszłym tygodniu i kupię, ponieważ ja Wam mówiłam w pierwszym filmiku, że ja strasznie nienawidzę maseł, że długo się wchłaniają, że stawiam na balsamy. Teraz jakoś mi się w głowie przewróciło i e, odstawiłam wszystkie moje balsamy i teraz e, tylko masła i masła, ponieważ strasznie je polubiłam. No, no nie wiem, co się stało, ale jakoś tak mam. E, następną rzeczą są dwie paczki chusteczek Frotto odświeżających z Lidla. Tym razem właśnie wziąłam odświeżające i powiem Wam, że zapach jest bardzo mocny i naprawdę bardzo odświeżający. One kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, chyba jakoś tak, coś pod złotówkę. Dalej, e, to co kupuję co miesiąc, czyli suchy szampon z Isany. E, na niego była promocja, zakupiłam go za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tym bardziej fajnie. Ja go bardzo lubię, to jest normalnie to co kupuję co miesiąc, więc e, nic nowego. Jak już włosy, to włosy. E, zakupiłam e, szampon Johnson's Baby, ten zwykły, żółty. Ja go kupiłam w Leclercu na promocji za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. <coughs> Przepraszam. Ja go bardzo lubię, bardzo fajnie oczyszcza głowę. Ja myję włosy codziennie, chociaż go używam tylko raz w tygodniu, ponieważ on jest taki bardzo mocno oczyszczający. No i dwa produkty z tej samej serii. Szampon normalizujący włosy przetłuszczające się, zawiera ekstrakt z drożdży piwnych i chmielu. I z tej samej serii odżywka. Dużo dobrego słyszałam o tych szamponach i odżywkach. One, te produkty oba kosztowały około pięć złotych, więc tym bardziej fajnie. Odżywka, którą już kupiłam około dwóch tygodni temu. I już tutaj chyba z połowy, z połowy nie ma. Jest to odżywka pielęgnacyjna Garnier Ultra Doux. Olejek z awokado i masło karite, włosy suche i zniszczone. Zapach przepiękny, działanie cudne. Działanie cudne. Działanie bardzo dobre i ja na pewno ją kiedyś odkupię. E, dalej, płyn Listerine Stay White, bielsze zęby, to co wtedy, co Wam pokazywałam wtedy, tylko że większe opakowanie półlitrowe, już używam połowę, używam go rano i wieczorem namiętnie, bardzo go lubię i polecam i na pewno będę go odkupywała do końca, do końca moich dni. E, peeling z Sorai, a i on kosztuje około dziesięć złotych. Odżywka siedem pięćdziesiąt. E, Soraya, morelowy peeling ultra oczyszczający, jest jeszcze wersja antybakteryjna. Ja uwielbiam ten peeling, jest bardzo, bardzo wydajny. Super ściera, chociaż nie dla wszystkich, ponieważ jest dość mocny, więc dla osób z cerą wrażliwą nie polecam, ale dla innych jest e, bardzo fajny i naprawdę e, super tą cerę peelinguje.
E, płyn Bourjois do, zmywa-, do zmywania makijażu oczu i twarzy. Bardzo fajny, ja go bardzo lubię. E, był też na promocji za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc e, jak go lubicie, to lećcie do Rossmanna i go kupujcie. Bardzo fajny i super naprawdę zmywa. E, dalej z edycji limitowanej Rival de Loop, e, żel do mycia twarzy zielone jabłuszko. Zapach jest ładny, taki niechemiczny, e, kwaskowaty. Ja go, e, ja go bardzo... Mi ten żel bardzo przypadł do gustu. Jeżeli będzie jeszcze, go odkupię, ponieważ ta edycja limitowana jest chyba, chyba dwa miesiące. E, zapłaciłam za niego osiem dwadzieścia dziewięć. E, dalej. Bielenda pomarańczowa skórka, intensywny serum antycelulit, brzuch, pośladki, uda, przeciw rozstępom. Ja miałam z tej edycji już peeling i naprawdę fajny, ten peeling fajnie ujędrnił moją skórę, więc pomyślałam, że zakupię. Mm, teraz, e, słuchajcie, trzeba się wziąć za siebie. E, ja pokupowałam bardzo dużo takich e, specyfików. Oczywiście musi być i dieta, i ruch, dopiero potem takie rzeczy. E, ja, wiecie, mam bardzo dużo do zużycia, jakieś mam tam z Eveline, z Nivea serum, e, jakiś tam żel ujędrniający. E, widziałam, że Szusz dała filmik właśnie o recenzji tych, e, no, tych żeli i tych innych e, rzeczy antycelulitowych i no, będziecie mieli linka e, pod moim filmikiem. Naprawdę bardzo fajny filmik. Ja może wam coś takiego też zrobię w lato, tylko może z innymi produktami i muszę jeszcze trochę po, potestować. Ale link będziecie mieli na dole. I ostatnią rzeczą jest to pianka Wellness and Beauty. E, wanilia i kwiat jabłoni, edycja limitowana. Taki żel w piance, bardzo fajny. E, skóra jest miękka, zapach się utrzymuje, więc nic dodać, nic ująć i kosztowało dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I zapomniałam wam e, pokazać jedną rzecz z kolorówki, albowiem jest to e, szminka by Kate Moss. Ja mam w numerku zero szesnaście. Jest to taki bardzo fajny kolor zgaszonej brzoskwini. Ja mam ją teraz na ustach. Tak wygląda. Zrobię wam swatcha, a co? I tak wygląda. Ja jestem z niej zadowolona, chociaż e, niemiłosiernie śmierdzi moim zdaniem. Pachnie jak taki sierec z przedszkola, który mi się strasznie źle kojarzą. I trochę wysusza usta, więc musicie jakiś balsam na, e, pod to położyć. Ale moim zdaniem jest ok, kolory są bardzo fajne, kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i to wszystko, mam nadzieję, że filmik wam się podobał, że pokazałam wam się na chwilę. Postaram się za tydzień wgrać ten projekt Denko, ponieważ będzie parę dni wolnego, bo będzie Wielkanoc. I od razu wam życzę wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy. I pewnie wgram ten projekt Denko. I tak, subskrybujcie mój kanał, jeżeli wam się filmik podobał, komentujcie, e, lajkujcie, piszcie oczywiście, jakie chcecie filmiki, ponieważ jest to mi to bardzo potrzebne, jest mi to bardzo potrzebne. I napiszcie mi, czy ten puder e, jest e, w Ros-, e, nie w Rossmannie, w naturze, bo chętnie kupię. I do zobaczenia w kolejnym